Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na bardzo ciekawy przepis na sushi bez ryżu w wersji witariańskiej. Jest to bajecznie prosty i szybki przepis, dlatego polecam Wam wypróbować. Zanim jednak przejdziesz do oglądania, wesprzyj moją twórczość, subskrybuj mój kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco, a mi dasz jeszcze więcej motywacji. Potrzebujemy olej z oliwek, olej z sezamu, sos sojowy, pasta jasna miso, syrop z agawy lub syrop klonowy, opcjonalnie sos tajski sriracha, jeśli lubisz pikantne, nori, mata do zwijania sushi, folia spożywcza, kiełki, jeśli lubisz, kolendra, która cudownie orzeźwi nam sushi. I oczywiście kalafior surowy, który zastąpi nam ryż. A także warzywa. Użyj takie warzywa, jakie Ty lubisz. Ja tutaj użyłam oczywiście awokado, które kocham, paprykę żółtą, czerwoną, zielony ogórek, marchewkę i cukinię, a także świeży szczypiorek. Wszystkie warzywa kroimy w drobne słupki.
Warzywa wrzucamy do miski i tworzymy naszą marynatę. Dodajemy olej z oliwek, olej z sezamu. Dokładną gramaturę macie podaną w opisie pod tym filmem. Sos sojowy, syrop z agawy, słodkie z słonym, jest to bardzo fajne i smaczne połączenie. I oczywiście, jeśli lubicie wersję pikantną, sos tajski sriracha. Wszystko dokładnie mieszamy i takie warzywa wstawiamy do lodówki na trzydzieści minut. A w międzyczasie zajmiemy się naszym ryżem z kalafiora. Wrzucamy surowy ryż do malaksera, rozdrabniamy i doprawiamy. Jeśli chodzi o przyprawy, to jest mniej więcej dokładnie podobna kompozycja e, przypraw jak do warzyw. Wszystko, jeszcze raz powtarzam, znajdziecie pod tym filmem w opisie. Zawsze pamiętajcie, aby próbować to, co robicie. Nie sugerujcie się dokładnie moją gramaturą. Możecie dodać mniej sosu sojowego, jeśli nie chcecie aż tak słonego. Jeśli chcecie bardziej, dodajcie więcej sosu sojowego. Jeśli chcecie bardziej pikantne, dodajcie więcej sosu tajskiego. Także tutaj już wedle fantazji zawsze próbujcie. Ważne, aby ryż nie był zbyt mokry, bo później będzie się rozlatywać. I tak prezentuje się nasz cudowny ryż z kalafiora. Jest to bardzo ciekawy przepis, serdecznie Wam polecam. Jeśli lubicie słone, jeśli jesteście na diecie przejściowej, ten przepis świetnie się sprawdzi, aczkolwiek ja Wam się przyznam, że robię pierwszy raz specjalnie dla Was. Zainspirowaliście mnie, dlatego dziękuję Wam, kochani, za inspirację i przede wszystkim dziękuję, że jesteście i oglądacie moje filmy.
Po prostu e, tworzę ten przepis, ponieważ stworzyłam ten przepis, ponieważ chcę Wam pokazać zdrowszą alternatywę. Aczkolwiek nie jest to mój przepis, zainspirowałam się różnymi przepisami z internetu i połączyłam różne opcje w całość. Dodajemy nasze ulubione warzywa i zaczynamy zabawę. Jak widać, nie jestem mistrzem w zwijaniu, ponieważ robię to pierwszy raz specjalnie dla Was, ale naprawdę jest to świetna zabawa, relaksująca. Takie sushi, dzięki temu, że nie ma żadnych produktów zwierzęcych, przede wszystkim nie ma ryby, świetnie też smakuje na drugi dzień, ponieważ ryż i warzywa przechodzą smakami, jeszcze bardziej tym sosem i na drugi dzień sushi jest bardziej aromatyczne. Także jeżeli macie gości, jeśli chcecie zrobić takie przystawki, to można zrobić wcześniej, wstawić do lodówki i na drugi dzień też będzie ok. Tutaj, jak widzieliście wcześniej, papier nori smarowałam pędzelkiem syropem z agawy. To jest taka fajna opcja, żeby skleić papier. I rolujemy dalej. <laughs> Jest to naprawdę fajna zabawa, ja przy tym bardzo się odstresowałam. Ale ja generalnie lubię tworzyć zdrowe przepisy w zdrowszej wersji. Pamiętajcie, że jeśli dbacie o zdrowie, to jest tak zwane comfort food, ponieważ soja jest niezdrowa, wszystkie te sosy pełne soli nie są za bardzo zdrowe, ale oczywiście jeśli jesteście na diecie przejściowej lub chcecie coś przyrządzić dla gości lub po prostu od czasu do czasu chcecie zjeść coś mniej zdrowego, to ten przepis serdecznie Wam, kochani, polecam. I gotowe, banalnie proste, pyszne i w zdrowszej wersji. Jeśli masz ochotę na takie sushi do dzieła, koniecznie wypróbuj ten przepis i jeśli już wypróbujesz, napisz na dole w komentarzach pod tym filmem, czy Ci smakowało, albo może masz jeszcze jakieś ciekawsze opcje, podziel się w komentarzu, bardzo chętnie poczytam Wasze pomysły. Ja już z tego miejsca, kochani, życzę Wam smacznego. Pozdrawiam Was cieplutko, wysyłam dużo miłości, trzymajcie się i przede wszystkim dbajcie o siebie, bo ciało jest świątynią dla naszej duszy, jest to moje ulubione powiedzenie, dlatego często je powtarzam. Tutaj widzicie też słodki orzechowy sos. Jak wykonać taki sos? Na górze Wam się pojawi zakładka, dlatego też zachęcam Was do wypróbowania zrobienia takiego sosu w domku.
Dziękuję, kochani, że jesteście, dziękuję, że oglądacie moje filmy. Serdecznie Was jeszcze raz pozdrawiam i wysyłam buziaczki.